Z tej strony Julia z MasterLife. W tym filmie przejdziemy proces wystawiania paczek niespodzianek. W pierwszej kolejności musimy przygotować naszą ofertę. W tym celu przechodzimy do zakładki Ustawienia, paczki niespodzianki. Jest to miejsce, w którym przygotowujemy nasz szablon. Mamy dostępne dwa taby z odbiorem osobistym i z dostawą. W każdym z nich są dostępne dwa szablony. Szablony to są nazwy takie robocze w Masterze. Klient będzie widział informację, nazwę danej paczki, nazwę danego szablonu, którą uzupełnicie. Możecie je nazwać dowolnie. Paczka wege, standard, rodzinna. Tutaj pełna dowolność. Kolejną ważną rzeczą jest dodanie opisu oraz zdjęcia w taki sposób, aby zachęcały klienta do wybrania właśnie Waszej oferty. I im więcej informacji wskażecie, co może znaleźć się w tej paczce, tym większe prawdopodobieństwo, że klient wybierze właśnie Waszą ofertę. Nowością też jest pole z liczbą toreb. Jesteście tutaj w stanie wskazać, ile toreb należy przygotować do wysłania danej paczki. W przypadku wege chcę, żeby została jedna torba, natomiast paczka rodzinna będzie to paczka dość spora, która będzie zawierała wiele posiłków, więc ja tutaj muszę przygotować dwie torby. I wtedy my taką informację umieścimy odpowiednio na raporcie dostaw i tak samo przygotujemy odpowiednią liczbę naklejek kierowcy. Kolejno cena przed i po obniżce, alergeny i ważne pole z dostawą. Tutaj zachęcamy do dodania informacji, w jaki sposób realizujecie dostawy, tak żeby klient wiedział, o której mniej więcej spodziewać się tej paczki, że ona prawdopodobnie przyjedzie w nocy i będzie czekać pod drzwiami klienta. Ważną rzeczą, nad którą należy się tutaj skupić, jest harmonogram dostaw. Zasady wystawiania paczek niespodzianek z dostawą są takie, że wystawiamy paczkę, sprzedajemy i wysyłamy ją tego samego dnia. Więc automatycznie paczki wystawione w poniedziałek sprzedamy do godziny 13 i zostaną one dostarczone do klienta we wtorek. Jedyne co macie możliwość, to zmiany właśnie tej godziny granicznej harmonogramu, do której najpóźniej musicie przyjąć zamówienie, żeby zdążyć je jeszcze tego samego dnia wydać do firmy transportowej. W momencie, gdy będzie po godzinie granicznej, wyświetlimy paczki dodane na kolejny dzień, o ile je już dodaliście. I tak samo, jeżeli w poniedziałek wyprzedacie wcześniej swoje paczki niż ta godzina 13, to również będziemy pokazywać paczki na kolejny dzień, o ile znowu je dodaliście, a klient w aplikacji będzie widział informację, że te paczki będą już dostarczone kolejnego dnia, czyli w środę na przykład.
Jeśli chodzi o paczki niespodzianki z odbiorem osobistym, tutaj też nowością jest to, że są dwa szablony, też możecie je nazywać dowolnie. Każdy szablon to będzie oddzielny kafel w aplikacji. I tutaj tak samo, podobne pola i jeszcze alergeny, opakowania i przechowywanie. Następnie, jak już uzupełnimy szablony, możemy przejść do zakładki Sklep, paczki niespodzianki. Tutaj również mamy dwa taby, odbiór osobisty i dostawa. Tak jak wspominaliśmy, to jest sprzedaż paczek z dnia akurat dzisiejszego i na dziś chciałabym sprzedać 10 paczek, załóżmy, bo mam taki nadstan. Więc przystępuję do dodania paczki, wybieram 10, możemy też wpisać i wybieramy szablon, który chcemy dodać. Ok, jak to zrobiliśmy? Możemy też powtórzyć czynność dla drugiego szablonu, jeśli chcemy. Dobrze, i teraz widzimy, że mamy 13 wystawionych paczek. Tutaj jesteśmy w stanie filtrować po danym szablonie. I też jeżeli pomyliliście się w jakiś sposób odnośnie liczby, to spokojnie możecie zmienić, wystarczy wybrać jeden szablon i zaktualizować odpowiednią liczbę. Jak widzimy, pojawiły nam się już sprzedane paczki. Jesteśmy w stanie je filtrować według wybranego szablonu. Widzimy dane klientów, ilość paczek, które zamówili, ID zamówienia. I też jeżeli my wyprzedamy wcześniej swoje paczki wystawione na dany dzień, to w aplikacji pokażemy paczki wystawione z kolejnego dnia, tak aby zachować ciągłość wystawionej oferty. I tak, co jest też nowego? Możliwość anulacji paczki. Wystarczy kliknąć ikonę kosza, usuwamy zamówienie, automatycznie zmienia status na anulowany i taka paczka nie pojawi się już w raportach dostaw i nie będzie przygotowana dla niej naklejka dla kierowcy. Klient w momencie anulacji również otrzyma maila z potwierdzeniem anulowania paczki. Jesteśmy w stanie również pobrać raport Excel sprzedaży z danego dnia. Widzimy już taki przykładowy raport, sprzedaż z 11 marca, data dostawy następny dzień 12, dane klientów, status aktywny czy anulowany, liczbę zamówionych paczek, jak i liczbę paczek, czyli liczbę toreb, którą zdefiniowaliście na danym szablonie i notatkę do płatności.
Wracając do mastera, jeszcze możemy sobie sprawdzić, jak to wygląda na raporcie danych, raporty danych dostawy. Wybieramy następny dzień i jak widzimy, są nasze paczki dostępne i tak samo naklejki kierowcy. Wybieramy odpowiedni dzień. W filtrze Wybierz diety jesteśmy w stanie wybrać nazwy naszych szablonów. Ja akurat nie mam innych diet, więc tutaj nie mam więcej pozycji. Natomiast automatycznie jesteśmy w stanie sobie wyfiltrować tylko dedykowane naklejki do paczek niespodzianek. Omówmy sobie jeszcze, jak wystawić paczki niespodzianki z odbiorem w punkcie. Zakładka Ustawienia, Ustawienia zamówień, a następnie dostawy i sprawdzamy, czy mamy włączone punkty odbioru. Jeżeli nie, to należy to włączyć. Następnie przechodzimy do zakładki Logistyka, punkty odbioru i tutaj widzimy, że ja już mam sporo punktów dodanych. Jeżeli chcecie dodać swój pierwszy, należy uzupełnić niezbędne dane, godziny otwarcia punktu, to też będą godziny, w których klient będzie mógł odebrać swoją paczkę i pole dostępność, jeżeli będziecie chcieli udostępnić dodatkowo taki punkt odbioru przy klasycznych zamówieniach w formularzu zamówień. Po dodaniu punktu możemy przejść do zakładki Sklep, paczki niespodzianki, tym razem odbiór osobisty. I tutaj paczki dodajemy na dany dzień i do danego punktu odbioru. Paczki są wystawiane na dzień sprzedaży i od razu jest to dzień odebrania paczki przez klienta z danego punktu. Jeżeli chodzi o dodawanie paczek, to wygląda podobnie. Wybierzmy sobie punkt odbioru, w którym tu jeszcze nie mam dodanych paczek. Ok, tutaj nie mamy. Dodajemy paczkę, wybieramy ilość, wybieramy odpowiedni szablon, dodajemy i tyle. Dane też również będziemy w stanie filtrować po szablonach, pobierać raport i też będziemy widzieć dane klientów, jak zakupią naszą paczkę. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny, a też jeżeli pojawią się dodatkowe pytania, to prosimy o kontakt i pomożemy. Tymczasem życzę miłego dnia i do usłyszenia.